Cyk, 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 cyk. Już tak zawsze zaczynam, godzina 9:09, a zatem idealny czas, żeby rozpocząć nasze kolejne rozmowy w ramach Salespresso. Ja się nazywam Dariusz Milczarek, a moim gościem dziś jest Arek Kaczmarek. Przed programem uświadomiłem to sobie, że rzadko się zdarza, żeby dwóch użytkowników jednej rozmowy miało imię i nazwisko tak skonstruowane, że się rymuje. No nie? Darek Milczarek, Arek Kaczmarek.
To prawda, ja też w sumie pierwszy raz jestem w takiej firmie, że mój szef mówi do mnie od razu właściwie na dzień dobry: milcz, Arek.
Milczarek. Właśnie, to jest ciekawe. Moglibyśmy się trochę tymi nazwiskami pozajmować i nad nimi trochę popastwić, ale to jest inny temat dzisiaj. Moi drodzy, otóż Arek Kaczmarek, że powtórzę jeszcze raz, jest oczywiście konsultantem Sandlera, no bo w gronie Sandlerowców sobie rozmawiamy. Od lat związany też z rynkiem ubezpieczeniowym, ale ja nie o rynku ubezpieczeniowym chciałem z tobą dzisiaj, Arku, porozmawiać, tylko o rzeczy, która mnie osobiście wydaje się z jednej strony najważniejsza, albo najtrudniejsza, albo najbardziej taka newralgiczna w pracy z sprzedawcami, którzy z kolei mierzą się z różnymi wyzwaniami klienckimi czy sprzedażowymi. Ano, zgadnij, cóż to jest za temat.
Niech no pomyślę. Prawdopodobnie obiekcje.
<laughs> Aha, no tak. Wyglądało, jakbyś się naprawdę zastanawiała. Dobrze wiedziałeś, że o tym będziemy rozmawiać. Tak, będziemy rozmawiać o obiekcjach. No bo to jest taki temat, wydaje się, zazwyczaj jednak przyciągający uwagę, bo ludzie jak myślą o swoich wyzwaniach, problemach, to zawsze mówią, gdyby nie ci klienci, którzy tam, nie wiem, że za drogo, że już mają, że coś tam, no to byłoby nam łatwiej rozmawiać. I zanim ja trochę puszczę moją fantazję w ruch, to ciebie chciałbym zapytać, w ogóle jaki jest twój stosunek, zarówno jako sprzedawcy, ale też jako trenera sprzedaży, do obiekcji, do sytuacji, w których my się mierzymy właśnie z różnymi wątpliwościami, problemami, jakimiś tam tekstami klienta.
Znaczy, pamiętam moje początki, jak zaczynałem w sprzedaży i jak się związałem z tą wcześniej wspomnianą branżą ubezpieczeniową, to generalnie w dawnych czasach jeszcze pamiętam, jak mnie uczono, że jak jest obiekcja, to świetnie, że jest, że klient powinien mieć obiekcję, że obiekcja to jest sygnał do zakupu, że gdyby ich nie miał, to w ogóle to nie jest klient, że on powinien nie mieć i im więcej ich ma, tym lepiej generalnie. No i uczyliśmy się tego, jak sobie z nimi radzić. Kiedyś mówiło się o walczeniu z obiekcjami, o radzeniu kruszeniu.
Tak. Kruszeniu.
Później pamiętam takie jedno warsztaty, gdzie mówiło się przywitaj obiekcję, świetnie, że ona jest, przytul niemalże obiekcje, różnego tego rodzaju rzeczy. Więc uczyło się tego, jak sobie z nimi radzić i wiadomo, że najczęściej jakie są 3 do 5 powtarzalnych obiekcji, które jest 90% klientów to jest 3 do 5 obiekcji.
Ale co to? Cena i co jeszcze?
Cena, mam inną ofertę, ewentualnie no taka niby obiekcja, nie obiekcja, muszę się zastanowić, muszę to jeszcze przemyśleć.
No ale może ja już mam, prawda, nie potrzebuję, to są też takie, nie? To
Tak, czy to w ogóle jest dla mnie? No i oczywiście, wiadomo, najczęściej to jest kwestia ceny w ogóle, tak?
tak, tak.
Więc ponieważ to jest 90% przypadków, no to uczyło się każdego, tak uczyliśmy się, jak sobie z tym radzić, czyli z góry wiadomo, że klient powie za drogo, no to my odpowiadamy konkretną rzecz i w ten sposób sobie radzimy, walczymy z tą obiekcją.
No właśnie, ale wiesz co, to ci coś powiem takiego, bo z tego, co mówisz, ja też pamiętam te czasy. Zresztą w ogóle wydaje mi się, że taki temat, czy takie lekcje w ramach różnych organizacji na temat obiekcji były czymś naturalnym, bo się tworzyło takie, nie wiem, wzorce reagowania, prawda, algorytm postępowania. Jak klient mówi tak, to coś tak. Natomiast to, co powiedziałeś, ta jedna rzecz mi się strasznie podoba, to dobrze, że jest obiekcja, no nie? No to super, bo to znaczy, że mu zależy, że wiesz, to jest bullshit, nie uważasz? Trochę?
No i teraz gdybyś mnie zapytał właśnie od tej strony bardziej jako konsultanta i człowieka, który poznał Sandlera i się, mówiąc trochę górnolotnie, w nim zakochał już wiele lat temu w tej branży ubezpieczeniowej, to z perspektywy czasu wiem, że to jest bullshit i generalnie to nie jest tak, że one powinny być.
Tak.
To dla mnie dzisiaj, jak ja na to patrzę, obserwuję z trochę innego miejsca, to jeżeli jest obiekcja, to bardzo często to znaczy, że ja coś wcześniej źle zrobiłem.
No tak.
Oczywiście jest jakiś tam element, jakiś procent klientów, którzy faktycznie czasem tak powiedzą, że to jest taka no, obiekcja, nie obiekcja, ale typu muszę się zastanowić jeszcze.
Może tak być, ale nie musi.
Tak? I miałem nawet taki przypadek kiedyś klienta, który rzeczywiście powiedział, muszę się zastanowić. Jak ja mu powiedziałem, że tak z doświadczenia wiem, że jak tak słyszę, to po prostu to nie jest to nie jest ten moment, albo ma coś innego, to powiedział mi, nie, panie Arku, ja tak po prostu mam. Ja nie podejmuję decyzji na gorąco. Taką mam zasadę, co by nie było.
No tak.
Zastanówmy się, pan mi da czas 2 dni i po 2 dniach faktycznie kupił to, ale to się rzadko zdarza.
Tak. Ale wiesz co, no tak, bo jakbyśmy trochę teraz tymi obiekcjami się zajęli i trochę się popastwili na tym, na tak akademicko, bo ja to lubię tak, jak sobie porozmawiamy i podzielimy włos na czworo, no nie? No to teraz tak. Pierwsza sprawa, i chyba to jest akurat prawda, że jeżeli klient w jakiś sposób artykułuje jakąś obiekcję, to w jakimś sensie robi to z jakiegoś ważnego dla siebie powodu. Więc w tym sensie uważam, że ona jest ważna. Tylko to nie znaczy zawsze, że to dobrze dla nas. To znaczy, że najprawdopodobniej on czegoś chce od nas i próbuje tą obiekcją pokazać, że come on, kochani, to jest dla mnie dobre, ważne, tylko coś tam. Ale na pewno dla niego to jest ważne, no bo jest to jakiś element obrony przed nami. Zgoda? Że często obiekcja jest jakimś sposobem na to, patrząc na taką relację między kupującym a sprzedającym, w którym ten, powiedzmy, kupujący wyraźnie wprost komunikuje, że coś jest nie tak. Tylko teraz, no właśnie pytanie, co jest nie tak i co ta obiekcja oznacza?
Stąd też powiedziałem wcześniej, że to niejednokrotnie oznacza, że coś być może wcześniej po drodze źle zrobiłem, tak, skoro ona się pojawiła. Natomiast wiele lat temu pamiętam, taka jest fajna książka Handlowanie to gra, która też w jakiś sposób pokazuje, że to jest pewna gra, tak?
Tak.
I to, że klient mówi za drogo, to niekoniecznie, a właściwie bardzo rzadko, to oznacza, że faktycznie on tyle nie ma. On coś niejednokrotnie próbuje dzięki temu ugrać.
Mhm.
A co mi szkodzi powiedzieć albo uciec, tak, albo ugrać.
Albo uciec.
No więc tych przyczyn właśnie jest dużo.
Tak.
Natomiast to bardzo rzadko jest tak, to jest jakieś 10%, że faktycznie klienta na to nie stać.
No dobrze, ale właśnie, bo ja myślę sobie tak, wiesz, bo ja z kolei mam takie wewnętrzne przekonanie, że problematyka obiekcji wbrew pozorom to nie jest tak ważna sprawa, żeby nią się tak strasznie bardzo dużo i intensywnie zajmować. Bo uważam następującą rzecz. Jest według mnie jakiś procent, bardzo może nawet on w różnych sytuacjach być istotnym procentem klientów, którzy naprawdę mają jakieś wątpliwości, niejasności, pretensje o różne rzeczy, które dotyczą naszej propozycji. Że naprawdę uważają, że nie wiem, może jest za drogo w porównaniu z czymś, a może na przykład jakiś element naszego rozwiązania czy naszego produktu wydaje mu się wadliwy albo nie do końca dostosowany. I wydaje mi się, że taka merytoryczna rozmowa na temat obiekcji, do której się zresztą często handlowców przygotowuje, sama w sobie jest potrzebna. To my musimy się liczyć chyba z tym, że jakaś część klientów naprawdę jest zainteresowana, ale naprawdę analizując nasz produkt versus produkt konkurencji albo nasz produkt versus aktualne potrzeby, dochodzi do wniosku, że nie jest przekonana, czy to naprawdę jest ten moment.
Mhm. Jest dla nich.
Zgoda? Jest coś takiego?
Mhm.
Tak, znaczy, zgadzasz się z tą tezą, że tak też często jest?
Jest. Właśnie pytanie, czy jest często, nie? Na pewno jest taka część, tylko tu jest założenie, że w tych naszych rozmowach handlowych jesteśmy zawsze wprost, jesteśmy szczerzy, jesteśmy otwarci i naprawdę mówimy to, o czym myślimy, a z doświadczenia wiemy, że no tak bardzo często nie jest.
No tak.
I kiedy klient coś mówi, to tak naprawdę jest coś pod spodem i on to ubiera w jakąś obiekcję.
No właśnie, bo to... A, no widzisz, bo to jest szczególnie ważne, bo zobacz, bo jeżeli nawet, a tak przecież się często dzieje, że przygotowanie się do obiekcji ze strony tam powiedzmy firmy, która daje jakieś narzędzia handlowcy, najczęściej jednak przygotowuje go do takich właśnie w jakimś sensie argumentacji merytorycznej, prawda?
Mhm.
Czyli jeżeli klient mówi, że za drogo, to teraz porównaj mu i pokaż mu, jakie są możliwości, jaka jest optyka albo co za tym naszym rozwiązaniem dodatkowo się kryje.
Dokładnie. Że za drogo. Mhm. Mhm.
Jeżeli na przykład zwraca uwagę na coś, to pokaż mu jakąś zaletę czy jakąś korzyść. Czyli ja mam wrażenie, że takie przygotowanie się daje szansę na pokonanie tej obiekcji, czy w jakimś sensie skruszenie, nie wiem, zaargumentowanie, ale tylko wtedy, kiedy temat rzeczywiście dotyczy tej merytorycznej części, czyli że klient naprawdę ma z tym problem.
Mhm. Mhm.
Dlatego uważam, że właściwie w gruncie rzeczy to jest tak. Albo masz rozwiązanie tej obiekcji, czyli naprawdę umiesz i rozumiesz, co masz i jesteś w stanie obronić taką merytoryczną, albo nie masz. Więc jakby wydaje mi się, że radzenie sobie z obiekcjami pod tytułem prawdziwymi wątpliwościami klienta, takimi naprawdę, gdyby je miał, to to jest pikuś po prostu. Bo problem polega według mnie na tym, że w tych obiekcjach jest coś więcej.
No i właśnie to uczenie ludzi, jak sobie z obiekcjami radzić, to uczenie ich odpowiedzi ma sens wtedy, kiedy wiemy już, sprawdziliśmy to, doszliśmy do tego i wiemy, że to jest fakt. To rzeczywiście jest prawdziwa obiekcja, to jest prawdziwy powód. Ale najpierw musimy do tego dojść.
Okej. Przerwę ci tutaj, mój drogi, dlatego że musimy dzisiaj już kończyć tę naszą rozmowę. Dopiero się rozkręcamy, zakładam. Jutro dokończymy.
Okej.
A wy bądźcie z nami, bo dopiero rozkręcamy temat obiekcji.